No i stoi już, proszę Państwa, tutaj.
Wejście za rogiem.
Pod tą czarną plandeką. Idziemy tam, nie?
No tam.
Co? Wejście za rogiem, no to tutaj trzeba raczej.
A, za tym rogiem.
Tak, tak, tak.
Dobra, no to chodź. Chodź, Misio.
Idziemy, idziemy, Władek.
Tata i dla mnie lampka.
Nagrasz sobie? Dobra.
Ja myślałam, że
Ja. Jak myślicie? Co jest pod spodem?
Mini!
Jest mini pod spodem?
Nie wiem.
No.
Święty Mikołaj tu jest pod tym.
No, święty Mikołaj w tym roku szybciej.
To kto ściąga
Matylda.
No Baśka ściąga, albo dzieciaki.
płachtę?
Wy ściągacie?
Śmiało, na ziemię z tym. Zobaczymy, co tam stoi.
Ściągacie płachtę?
Dawaj, dawaj, dawaj. Ściągaj, Władek, z Ściągaj!
Ściągamy.
Tadam!
Ja! No i jest.
Taki miał być?
Tak, nie wiem.
Piona!
Nie wiem.
O, przepraszam.
Piona? Piona. Super. Ale ekstra, nie?
Taki wyniuniany.
Mama się cieszy. Mama się cieszy.
No to się cieszę.
Zobacz, jak cię wita.
Oj, oj, oj. Aż żal wsiadać takiego czystego.
Tyle lat czekania, nie?
No. Ale czad. No bomba.
Będzie cię rozpoznawał po kluczyku.
Mhm.
I tutaj masz guzik taki gumowy, który możesz otworzyć sobie samochód i zamknąć.
Mając kluczyk przy sobie.
Mając kluczyk przy sobie, on widzi kluczyk do metra. Czyli jeżeli tutaj podejdziesz z kluczykiem, to z drugiej strony nikt ci nie otworzy i nic ze środka nie ukradnie.
Mhm.
Możesz go oczywiście też otwierać pilotem.
Mhm. Jest.
Jak przytrzymasz sobie dłużej zamykanie, czy tutaj, czy na drzwiach, złożą ci się Jak przytrzymasz dłużej otwieranie, otworzą ci się też szyby.
Władek, Władziuś. Władziuś. Klara, macie te telefony, nie nagrywacie nic? No?
Jak będziesz po prostu chciała latem,
Mhm.
Ja nie mam.
tak? I teraz, żeby dostać się do bagażnika,
Nie wzięłaś ze sobą? No to ja nagram.
Mam tylko tata, ja mam.
Dobrze, to nagrywaj, Władek.
nawet jak samochód jest zamknięty, no to możesz tak jak...
A ja nie mam, a ja nie mogę nagrywać.
Zadziała? Zadziała. Możesz sobie go otworzyć ręcznie.
Czyli może być zamknięty, mogę go kluczyk?
Bardzo proszę, dla szczęśliwej posiadaczki
O!
Ło.
witamy w rodzinie Mini.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Więc możesz sobie go otworzyć nogą, pilotem, bądź po prostu złapać za klamkę, nawet jak on jest zamknięty. Uwaga!
Łapki?
Uwaga! Uwaga!
Dobra.
No dobra, żeby zamknąć to tak jak pamiętasz, trzeba ręcznie, nie? Trzepnąć. Tą roletkę, którą możesz mieć zasłoniętą oczywiście, jak jeździsz, wyciągasz tak naprawdę ruchem jednej ręki. Tu masz taki klips.
Mhm. A, to nie mogę
Tak, i możesz ją sobie schować, jak ci stary każe przywieźć lodówkę do domu albo coś.
schować.
Tu masz tak, płaską podłogę załadunkową, czyli pod tym masz jeszcze dużo miejsca na jakieś rzeczy, które nie są ci potrzebne na co dzień.
Mhm.
To jest też bardzo fajne, jak się gdzieś jedzie, nie wiem, czy będziecie nim akurat gdzieś dalej jechać, ale tutaj możesz sobie na przykład, wiesz, nie wiem, buty narciarskie położyć i zamknąć i na tym dalej możesz stać sobie walizki, nie?
Mhm. Tak.
Tu jest apteczka, w apteczce jest też klucz zabezpieczający do kół.
Mhm, dobra.
W tym, żebyś później, wiesz, nie szukał.
Okej. Dobra.
I trójkąt ostrzegawczy też jest tu schowany.
Mhm.
Gaśnica jest pod fotelem kierowcy.
Tata, ja mam telefon,
No to nagrywaj, o tym czerwonym.
Gniazdo na żeby sobie coś tam podłączyć.
O, i już nagrywasz film. Nie.
Tu masz taki pasek.
Jak to wciśniesz?
Wiesz, żeby torbę, tak, powiesić,
Wciśniesz i już, zobacz. Jak wciśnij to czerwone i się będzie samo nagrywał. Teraz robisz zdjęcia.
kieszonki.
A wciśnij to czerwone.
I teraz tak, tutaj
O, to wciśnij. To obok. Tak? O, i teraz się nie, już nie wciskaj.
uwaga, szukasz oparcia,
Wciskasz raz, o i teraz się nagrywa. Zobacz, nagrywasz film, widzisz?
nie? To możesz sobie podnieść, zapakować w pionie oparcie, czyli coś wyższego, jakby ci się tutaj nie mieściło,
Podejdź tam do mamy, nagraj mamę. Ale
Czy to jest prawdziwy kwiatek?
a nie chciałabyś sobie robić czwartego kątu,
Bo to...
jeśli...
to można sobie to
Tak, myślę, że tutaj nie daliby sztucznych.
pokaż, że ci nic nie mam do pokazania.
To jest mini Matyśka.
Uważaj sobie na to,
Żeby nie przesłonić.
żeby głową nie trzeba. A tak się zamyka. A na pewno na minimum 100 km chodzi.
A, czyli wyjedziemy
To akurat, no.
Jak wyjedziecie pod górkę, to powinno się skończyć. Dobra, zajrzyjmy pod machę. Machę otwieramy takim ciągiełkiem, jak w każdym innym samochodzie na słupku, tylko trzeba pociągnąć dwa razy. Wtedy nie musisz szukać żadnego skobla, tylko dźwigasz.
Zobaczcie, jaka maska. Zobacz, Władek.
Fajne? Fajne. No i tutaj macie serducho, 1.5, 136 koni, bardzo fajny, elastyczny silnik. Pierwsze takie 2-3 tysiące kilometrów, układajmy ten silnik.
Dobra.
Czyli nie bądź pierwsza na światłach. I teraz jak będziecie jechać, to też gdzieś tam powiedzmy 120 autostradą, nie? Żeby on się dotarł. Po tym czasie, czyli mniej więcej 3000 km, zalecamy wymianę oleju dotarciową, czyli olej i filtr.
Mhm.
Tak naprawdę pod maską to Was powinno tylko to interesować, nie?
Dobra.
Tutaj nic innego nie powinno się dziać.
Świetnie.
W razie czego jest schowany akumulator, tutaj jest wyciągnięty plus
Mhm.
i wyciągnięta masa.
Gdybyś musiała doładować, nie?
Gdyby jakiś diesel nie chciał odpalić na podwórku, to możesz pożyczyć prądu. Tu pod spodem masz też taką belkę bezpieczeństwa. Ona działa do 80 na godzinę. To jest zabezpieczenie dodatkowe dla pieszych.
Mam nadzieję,
Ale gdyby na przykład stary zabrał ci samochód tor
że znów tutaj nie ugryzie, ugryź i tak będzie gryźć taki
Nie, ugryźć to nie ten
i walnął w słupek bardziej metalowy niż
niebieski samochód,
samochód, tak.
gumowy, to tu masz takie pirotechniczne podnośniki.
ale jak ugryzł ten pierwszy samochód, to też był niebieski, a ten też jest
One walną maskę, ona się podniesie na takim zawiasie
No,
niebieski, więc
około 90 cm.
ale to przecież nic nie zrobił złego.
może on lubi niebieski.
Nic złego nie zrobił.
Moment powiedzmy oparcia o tą machę będzie zniwelowany. Na to lepiej uważać, bo czasami jakiś pies ci wyskoczy i to wybuchnie. Z tym się nic nie stanie, tylko będą do wymiany te podnośniki.
Hmm.
Uwaga! No i maseczkę oczywiście spuszczamy, nie dopychamy.
Dobrze.
Z tyłu masz oczywiście standardową blokadę dla dzieci, żeby ci nie uciekały. Masz Isofixy w standardzie. Tam jest dwa USB typu C, tam masz, gdzie można sobie wpiąć, są nawiewy.
Mhm, widziałam.
No i cóż. I tak, te idą razem, nie? Te dwa kontakty. I też możesz sobie zablokować w tej pozycji, że używa karty.
Mhm.
Kto będzie z tyłu jeździł?
Ja lełam to.
Maluchy.
Maluchy, ty będziesz z przodu jeździła. Yeah. Super.
Basiula, stańcie tutaj, to wam zrobię taką miniaturkę jeszcze z kwiatami. Idź, Władziuś, tam do nich, dobra?
Masz Władeczek.
Artur, dawaj, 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 dawaj.
Ja też?
No pewnie. Cyk, o.
Ja nie uczesany dzisiaj.
Ale będzie. <laughs> Wyjątkowo dzisiaj, dobra, cyk, mamy to.
To z automatu, że jak przytrzymasz dłużej. Sterujesz sobie tak, ustawienie. I teraz, ja nie pamiętam, chyba jak masz właśnie na pasażera, to wrzucisz wsteczny albo odwrotnie, to lustro będzie ci się obniżało przy cofaniu, nie? Jak zrobisz w drugą stronę, to on będzie stawał w tym miejscu, w ustawieniu.
Fajny, nie, Władziuś?
Szyby i oczywiście blokada, żeby ci nikt nie otworzył szyby oprócz ciebie. Fotel, tutaj masz tak. Ta dźwignia to jest od oparcia i tu od razu ci powiem, że jak usiądziesz i zapniesz pas, to będziesz tego szukała, bo to będzie idealnie pod pasem. Góra, dół na zasadzie pompki. Pod spodem masz tutaj jeszcze wydłużenie pasażera na razie jeszcze.
Na pewno.
Mm.
Nie bój się, nie odjadę.
I teraz tak, kluczyk masz w środku radiowy, czyli nie ma żadnej stacyjki, tam się tego nie musisz przykładać, więc po prostu musisz instalować. Tutaj odpalasz samochód, albo jeżeli go wciśniesz bez hamowania, to włączysz sam ciągnie, tak jak w każdym normalnym samochodzie. On pyta, który kierowca siedzi, bo możesz sobie zrobić taki profil, tylko nie masz, wiesz, elektrycznych foteli i tak dalej, to myślę, że bez sensu. A ekran jest dotykowy i to jest. Na razie jeszcze nie potrzebuję.
Ale fotografujesz, Władek.
P, drive i tak dalej.
Tak? To jest klamka do drzwi, tak.
Dobra.
O, tu się
Przebieg samochodu.
Nie, tylko
zobacz, tak robi.
Czyli przebieg taki, który możesz sobie wykasować.
to się tylko tak pytam, żeby na przykład pod szkołą nie miałabym mieć problemu.
Tu jest. Tutaj masz wskazanie tak, jeśli jest strzałka z drugiej strony, jak jest pełen, to się wszystkie świecą.
A jakie ty byś miała mieć problemy, co to?
I tu obrotowy. Wskazania komputera pokładowego to jest ten guzik z tej strony, tak? I teraz pokazuje nam zasięg. Klikamy dalej, pokazuje nam średnie zużycie paliwa. Możesz sobie to kasować.
Pewnie w praktyce
Pewnie tak.
Pasażer na gapę tam z tyłu.
nauczę. Dobrze, dobrze.
Pasażer na gapę? Co pan tu robisz?
Mhm. Nagrywam tylko, utrwalam.
A dla jakiej telewizji?
Zasłonię ci.
Telewizja Zdunek. <laughs>
<laughs> To czemu ja nie gram? <laughs>
No grasz właśnie.
Tutaj masz tempomat po lewej stronie kierownicy, tak?
Mhm.
Czyli jak sobie wjedziecie już na autostradę, obwodnicę, klikniesz sobie ten guzik, zaświeci ci się też kontrolka, że tempomat jest włączony na razie, jeszcze nieaktywny.
Mhm. Uruchomione.
Plusem sobie zapamiętujesz prędkość.
Mhm.
Od razu ci się pokażę, że on tam ją trzyma, powiedzmy te 120, o którym mówiłem, żeby dotrzeć silnik.
Tata, ja chcę robić i my.
Jeżeli silnik
No to rób zdjęcia.
Straż leśna, straż graniczna, wrogowie, karetka, drzwiami ci się otworzy. Tutaj masz tempomat, przejdź do z tyłu też dzieci mogą sobie włączyć, ciebie to nie zatrzyma się, ale tak czarny, że na pewno nie pójdziesz. Teraz możesz sobie nacisnąć, wejść w konfigurację i ustawić na przykład.
Już nagrywasz. Śmigaj.
Już?
Tam stań, gdzie Władek.
Oto mini. Dobra.
Ale jak będziesz chciała gdzieś indziej pojechać na serwis, możesz zmieniać sobie
Dobra. Ekstra, Mati.
Ja teraz.
Nieźle.
której będzie. Idąc dalej, masz tutaj tak trasę i masz trzy do wyboru. Szybka, alternatywna bądź trasa green. Czyli domyślnie jest ustawiona szybka, możemy to oczywiście zmienić, ale ja bym to raczej zostawił, żeby jak najszybciej dojechać. Alternatywna, jeżeli byłyby jakieś objazdy, korki, on ci też będzie...
Też możesz zdjąć kurtkę. Pierwsze pakowanie, proszę Państwa, do miniaka. Weź jej ten pas tutaj, Basiula, przerzuć. Przez tą zapadkę.
A ja nie wiem, twój plecak to jest tam w busie jeszcze. Zatrzymamy się i tak gdzieś, nie?
Nie, no tutaj możesz jej od razu, wiesz, o to czerwone po prostu je przerzuć.
Ale chodzi o plecak. Zatrzymam.
Aha.
Ty to do busa idziesz z tatą.
Oho, faceci jadą sami.
Ty jedziesz ze mną, Władek.
Jakieś fanfary teraz powinny grać.
<laughs>
Czapka jeszcze chyba nasza, co?
Tak. Basiula, poczekaj.
To zaraz. O, uwaga! Spadłem się.
Trzymaj sobie tam, Władek.
Metry.
Coś z tą skrzynią chyba nie może trafić w tego drive'a.
Wiesz co? Nie, to znaczy może nie. Nie ma takiej otwartej z fanfarą. Pięknie. Dobrze wygląda w ruchu, nie?
Cudownie, kurde.
<laughs>
Nie, no w ogóle jest cały ekstra.
Ale ładny jest, no.
Co, odjeżdża od razu? Nie. Poczekaj, poczekaj.
No dokładnie.
To już działa.
No, gdzie ta nasza mama? O, jest tutaj. No dobra.
A co wy tu jeszcze robicie?
<laughs> Jeszcze nagrywamy.
Zastanawiamy, dostaliśmy dokumenty do niego?
Dowód Artur tymczasowy ma, a prześle nam już stały, jak odbierze.
Aha, ma. Bo się zastanawiałam. Boże, jaki jest wspaniały ten samochód.
No i jak?
Jestem zakochana i przeszczęśliwa.
Ekstra. Bardzo się cieszę. To co, tankujemy? Pamiętaj, że to jest benzyna.
No.
Pierwsze tankowanie, proszę pani. 95. Zwróć uwagę, o ile jest taniej niż przy susze. Chociaż w sumie wszystko jedno. Dzisiaj.
Jak?
Pierwsze tankowanie, proszę państwa. Barbara Gawrońska, Mini Clubman, Cooper.
Czyli co? Co to jest?
9.5.
9,5. To, tak?
Zielone, tak.
Ogień?
Ogień pełen. Hej! Ale to wygląda, naprawdę. Ekstra. Nareszcie masz.
Ja trochę nie mogę wierzyć, szczerze mówiąc.
Jest twój.
Szok po prostu. Ale się tym genialnie jedzie.
No wiem, muszę spróbować później. Jak dziewczyny, fajnie?
Fajnie.
Czy bardzo fajnie?
Bardzo fajnie.
No to gitarka.
Ja to sobie chyba wyjmę.
No tak, ale pomógł mi Zdrovit Skurcz Plus.